Zapowiedź nowej edycji Asia Express wzbudziła lawinę spekulacji na temat uczestników, a jedną z najgorętszych par mają być Krzysztof Rutkowski, znany detektyw bez licencji, i jego żona Maja. Czy fani programu będą mieli okazję śledzić ich przygody? W dobie rywalizacji między tradycyjnymi stacjami telewizyjnymi a potężnymi platformami streamingowymi. Walka o widzów staje się coraz bardziej zacięta. Stacje, aby przyciągnąć uwagę publiczności, sięgają po różnorodne formuły, czasem oszałamiające, czasem kontrowersyjne. Wśród nich odnajdujemy programy, w których uczestnicy rywalizują na ekstremalnych trasach, nazywając się nawzajem starymi rurami.tvn. W dążeniu do zwiększenia oglądalności postawił na sprawdzone formaty, takie jak Azja Express. Planuje rozpoczęcie zdjęć do szóstej edycji już w lutym. Jednym z potwierdzonych uczestników jest Jan Błachowicz, były mistrz UFC w wadze półciężkiej, który zdradził, że będzie towarzyszył mu kolega Józek. Pojawiły się także plotki o udziale Jesiki Mercedes, podróżującej do Azji z bratem. Justinem Kirschnerem. Czy Rutkowscy również zawitają na ekranie? Detektyw komentuje: Otrzymaliśmy propozycję udziału w programie Azja Express. Zdjęcia planowane są w Indonezji, miejscu mi dobrze znanym. Gdzie świetnie się odnajduje. Pierwsze rozmowy już miały miejsce, jednak na chwilę obecną nie mogę zdradzić więcej szczegółów. Wyjawia detektyw Rutkowski w rozmowie z tabloidem. Warto przypomnieć, że Krzysztof Rutkowski już wcześniej wziął udział w tańcu z gwiazdami podczas, gdy jego żona nie miała jeszcze okazji wystąpić w żadnym znanym programie rozrywkowym. Czy nadchodząca oferta przyciągnie ich do ekranów telewizorów? Odpowiedź pozostaje tajemnicą, która może być rozwiązana podczas zbliżającej się edycji Asia Express.